Dobry wieczór. <laughs> Jezus Maria, nie pamiętam. No, ale to jest naprawdę, to jest niesamowite. Ale nie, Ola, czy ja powinnam powiedzieć coś więcej?
Tutaj będzie inaczej zupełnie. E...
Bo ja tak mówię, <clears throat> świetnie, czyli już zaczynamy, tak?
Nie, i tyle.
Już zaczynamy. Dobry wieczór, ja jestem Łucja Staszkiewicz, jestem badaczką z Warszawskiego Obserwatorium Kultury.
Ola Litorowicz, Fundacja Puszka.
I wspólnie prowadzimy projekt Pracowanie artystyczne, czyli jak można pracować twórczo w Warszawie.
Przez ostatni rok razem z gościniami przyglądałyśmy się temu, jak wygląda dzisiaj współcześnie pracowanie artystyczne, pracowanie twórcze w Warszawie. Projekt polegał przede wszystkim na programie mentoringowym, gdzie młodzi artyści, artystki odwiedzali pracownię swoich bardziej doświadczonych kolegów i koleżanek, przyglądali się takim codziennym wyzwaniom pracowania twórczego, codziennym wyzwaniom związanym też z taką bardzo ekonomiczną stroną pracy i pracowania w mieście. Także na szeregu warsztatów, z których się bardzo cieszymy, ponieważ w czasie warsztatów miałyśmy, wydaje mi się, dość niezwykłą okazję spotkać ze sobą bardzo różne, a znowu bardzo zainteresowane tematem grupy interesariuszy, czyli artystki, interesariuszy związanych z urzędem, w tym przypadku przede wszystkim Z G N-em, a także pracowników i pracowniczki instytucji kultury i sztuki, którzy też bardzo często w jakiś sposób pracę artystyczną, pracę twórczą wspierają.
Myślę, że chyba najciekawszą rzeczą, która stała się w tym projekcie już w samej części badawczej, to chyba właśnie fakt, że udało nam się spotkać tak różnych interesariuszy. Właśnie środowisko artystyczne, które ma swoje spojrzenie na pracę twórczą i na pracownię, osoby z zakładów gospodarowania nieruchomościami w Warszawie, które tymi pracowniami zarządzają w dużym stopniu, oraz instytucje kultury, które również jakoś uczestniczą w tej układance i też udostępniają przestrzeń na pracę twórczą. I właśnie co było jakimś takim może największym punktem zapalnym, który na przykład pamiętasz? Podczas tych warsztatów mam wrażenie, że wręcz jak weszłyśmy na, te, na to spotkanie, to wręcz zaczęło, zaczęło się od takiej stopy, w której nie było takiego zaufania.
Mhm. Tak, bo rzeczywiście można mieć wrażenie, że wszystko jest jasne, to znaczy jak młody artysta czy artystka, absolwent dopiero co chociażby powinien zdobyć czy załatwić procedurę tego, żeby mieć po prostu gdzie pracować i żeby to miejsce pracy na przykład nie było własnym pokojem, tak? Bo z bardzo różnych względów być może dla części osób nie jest to idealne rozwiązanie. Tak? I wydaje się to proste, trzeba wejść na stronę internetową, poszukać wolnych lokali, tylko faktycznie na papierze wydaje się to proceduralne, tak, do przejścia, ale tak naprawdę okazuje się, że bardzo wiele młodych osób nie wie, jak to zrobić, nie wie, gdzie szukać. Jeszcze raz musi przejść całą tę ścieżkę, którą, której trzeba właściwie się też nauczyć. Co więcej, bardzo często nie posiada po prostu takiego przywileju tego, że za te pracownie z zasobów miejskich może zapłacić, tak? Bardzo często te młode osoby muszą wspierać się wzajemnie, łączyć w grupy, co też wymaga oczywiście dużej logistyki, konieczności też stałej współpracy z innymi. Bardzo często też, myślę, spotykają się z takim trochę niezrozumieniem tego właściwie, czym jest ta praca twórcza, a być może do czego ona powinna w mieście służyć, tak? Że to, że potrzebują swojego miejsca do pracy twórczej, nie musi równocześnie oznaczać tego, że tak naprawdę będą teraz musieli pełnić szereg funkcji innych niż artystyczne, żeby swoją obecność w przestrzeni miejskiej w jakiś sposób uprawomocnić, tak? I tutaj rzeczywiście bardzo osobiście się cieszyłam z tego, że artyści i artystki w bardzo taki świadomy sposób <clears throat> nakreślili nam i innym interesariuszom podczas tego pierwszego spotkania, że część z nich oczywiście, że w swojej praktyce twórczej, pracy artystycznej chce pracować chociażby z mieszkańcami czy ze społecznościami lokalnymi, ale część w ogóle nie używa takich narzędzi, tak? A mimo wszystko czują, że tak naprawdę i trochę przydział tych lokali i jakieś takie zaufanie po prostu do ich wartości, do ich obecności w takim środowisko, środowisku społeczno-kulturowym w mieście um, musi być cały czas potwierdzane jakąś taką przydatnością czy wąskim ekonomicznym spojrzeniem na ich pracowanie.
Na spotkaniu w ramach warsztatów e, warsztatu projektowego um, nagle e, musiały się skonfrontować jakby jeszcze z e, urzędnikami, którzy też jakby mm, często nie, nie mają pojęcia, czym ta praca jest i to też trochę wyszło na, u nas na warsztatach, że część urzędników może sobie zdawać sprawę, że praca artystyczna to nie tylko praca twórcza w stricte, tylko właśnie również praca administracyjna.
Te strony, które spotkaliśmy przy jednym długim stole w, tutaj w WOK-u, stwierdziły, że dobrze się poznać, że dobrze się usłyszeć, dobrze spotkać się inaczej też niż przez rozmowę telefoniczną o formalnościach remontowych albo przez formularze zgłoszeń i że takich spotkań powinno być więcej, tak? Zobaczenia swoich pozycji, swoich potrzeb, też takiego środowiska i otoczenia po prostu prawnego, administracyjnego, w której też strona urzędnicza po prostu też funkcjonuje. W ogóle w ostatnich latach zmieniła się, wydaje mi się, definicja pracy, czy definicja pracy w mieście, czy w przestrzeni publicznej. To tak naprawdę mocno też zmieniła się w środowisku artystycznym, tak? Że to nie jest tylko i wyłącznie to nasze wyobrażenie o pracowni, w której artysta, artystka tworzy jakieś materialne dzieło, tak? To jest szereg ról, które te osoby pełnią, szereg miejsc, w których muszą być, stawić się, spotkań. To jest duża mobilność, to jest właśnie brak tego komfortu czy przywileju posiadania osobnego miejsca do pracy bardzo często, więc pracowanie w przeróżnych takich hybrydycznych przestrzeniach, tak? Kawiarniach, bibliotekach, pociągach. To jest nie tyle nasz wybór, co to, że jesteśmy do tego z ekonomicznych po prostu powodów zmuszeni czy przymuszeni.
I co tutaj jest zaskakującym problemem, to to, że jakby, posiad- jakby utrzymanie jakby takiej pracowni długoterminowo również jest wyzwaniem. I jest tym wyzwaniem właśnie z powodu tej mobilności, która jest dużą okazją, bo można się rozwijać, ale jest też dużą, tak naprawdę dużym obciążeniem, ponieważ jakby to właśnie środowisko artystyczne opiera się po prostu na tej stałej mobilności i cyrkulacji obrazów, dzieł, własnej obecności w ramach rezydencji, w ramach wernisaży. I że nagle po prostu ta pracownia, kiedy się na przykład wyjeżdża gdzieś na miesiąc, żeby pracować nad wystawą, ponieważ jak, albo żeby pracować na rezydencji, nagle staje się dodatkowym kosztem utrzymania obok tak naprawdę kosztów takich jak mieszkanie. No kiedy w, w sytuacji takiej codziennej, jak możemy sobie wyobrazić osobę, która pracuje biurowo, no to ona nie płaci za swoje miejsce pracy. Artyści wizualni, artystki wizualne i osoby zajmujące się performansem, choreografią, to nie są osoby, które zarabiają e, po prostu duże pieniądze. Zazwyczaj są poniżej e, tak naprawdę minimum minimalnej krajowej.
Wydaje mi się, że też te konieczne różne wymyki, które artyści i artystki stosują, żeby mimo tej prekarności bardzo często i niepewności swojej pracy, dochodów, pracować twórczo, no też zasługują na, na wspomnienie, tak? Bardzo często są wspierani też przez miejsca, które chyba do tego tak stricte nie są przeznaczone, jak na przykład instytucje kultury, tak? Które Oczywiście mogą wystawić, mogą zorganizować wystawę, ale nie jest tak prosto dla wielu instytucji po prostu przeznaczyć dla artystki czy artysty przestrzeni do pracy, czy jakiegoś miejsca stałej działalności przecież, czy magazynowania dzieł sztuki chociażby, co także jest sygnalizowanym przez artystów ogromnym problemu, problemem, mimo oczywiście swoich bardzo często wielkich chęci, tak, i takiej dobrze rozumianej lokalności. Pracowanie czy praca artystyczna, twórcza w mieście nie musi oznaczać, czy może nawet nie powinno oznaczać tylko i wyłącznie tych wskaźników, spełniania wskaźników ekonomicznych albo liczby różnorodnych wydarzeń, które się odbywają i produkcji kultury nieustannej, tylko być może oznacza komfortową, dobrą, bezpieczną przestrzeń do bycia i do pracowania twórczego. Cały ten proces badawczy też doprowadził nas do powstania raportu badawczego, który będziecie mogli czytać już w drugiej połowie stycznia. Raport oczywiście opisuje proces, ale przede wszystkim zajmuje się analizą takich najważniejszych badawczych znalezisk, tak? Czym jest właściwie pracowanie twórcze dzisiaj we współczesnym mieście, jakie przemiany przeszło, czego potrzebuje. Po drugie także jakie są takie punkty największego niezrozumienia czy sporów między różnymi grupami interesariuszy. Po trzecie, to jest także miejsce, w którym znajdziecie wywiady z ciekawymi inicjatywami, które także wzięłyśmy na warsztat, żeby powiedzieć coś nowego, zaskakującego, ciekawego o tym, jak sobie można radzić pracując twórczo. Tutaj na przykład wywiad z Pracownią Wschodnią. To będą także krótkie wyniki tego, jak to się robi w innych miejscach w Polsce czy na świecie, a w końcu taka szybka, krótka, ale mamy nadzieję bardzo interesująca ankieta wśród artystów i artystek o różnym dorobku, pracujących w różnych mediach i także w różnym wieku, o ich doświadczeniach pracy i pracowania i miejsca do pracy twórczej w Warszawie.
Mam dosyć dużą nadzieję, że raport trafi do osób, które kształtują polityki miejskie i które są zainteresowane i mają swój udział i głos w budowaniu tak naprawdę systemu pracy twórczej i pracowni artystycznych w Warszawie, ale też w innych miastach. I że ten raport może stać się tak naprawdę inspiracją do przemyślenia tego, w jaki sposób praca twórcza może wyglądać, może być organizowana i jak możemy o niej myśleć.
No ale mnie w tym naszym całym procesie także bardzo zaciekawił ten wątek tego takiego wyjścia w przyszłość mocnego, tak? Czyli jak bardzo wiele środowisk, w tym bardzo też kreatywne środowiska, które z nami pracowały, Myślą o tym, jak w przyszłości, w bardzo szybko zmieniających się warunkach, w szybko zmiennej, nie wiem, tkance miejskiej, w tym właściwie czym dzisiaj mogłaby być kultura i sztuka w mieście, w przestrzeni publicznej, myśleć o miejscach do pracowania czy miejscach pracy twórczej. Jakie to mogłyby być nowe modele, tak? Jakie nowe współprace. Czy one zawsze muszą oznaczać widzenie się na przykład fizycznie, tak? W, w, w jakimś budynku, tak? Czy może mogą wychodzić w ogóle poza jakąś taką materialność, być bardziej siecio-, zsieciowane, być bardziej hybrydyczne, być może korzystać z jakichś takich na pierwszy rzut oka um, nie przychodzących nam w ogóle na myśl sojuszy. Ja bym chciała, żeby osoby twórcze, tak jak i osoby pracujące w polu kultury, w polu sztuki, miały komfort e, czasu, który mogą przeznaczyć na e, refleksję, na przemyślenie tego, co robią, co chcą powiedzieć, co jest dla nich ważne, e, a nie były tylko i wyłącznie w takim wiecznym pędzie utrzymywania się na powierzchni. Chciałabym także, żeby środowisko wsparcia osób artystycznych czy osób szerzej pracujących po prostu w kulturze i sztuce nie musiało się opierać tylko i wyłącznie, jak zresztą wychodzi nam w, w ramach badań, w ramach rozmów, na wsparciu ze strony swoich najbliższych, swoich przyjaciół, swoich rodzin, swoich zwierząt domowych, ale także, żeby to wsparcie było rozłożone na także inne sieci bardziej zinstytucjonalizowane.